Wzywałem wielbionego Wiekuistego i zostałem wybawiony z mojego utrapienia. Zatem teraz wywyższam Jego imię. Wiekuisty, miłuję Cię, ma potęgo, moja skała, moja twierdzo i obrono, w którą wierzę. Bo gdy zatrwożyłem się i byłem w niedoli, to wzywałem Jego imienia, a On wysłuchał mojego głosu, a me wołanie doszło przed Nim do Jego uszu. Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś i mi odpowiedziałeś. Nie ma takiego drugiego jak Ty. Nie ma Boga poza Tobą.